Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem Żądny Przygód i to ujęcie, które właśnie widzieliście, pewnie część z Was kojarzy, bowiem kadr z niego wykorzystałem, aby stworzyć intro mojego kanału, które od kilku dobrych miesięcy pojawia się przed prawie każdym moim filmem. Natomiast ujęcie to zostało nakręcone na terenie kopalni węgla kamiennego Mysłowice, opuszczonej kopalni, o której dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć. No właśnie, zacznijmy może od początku. To jest Księga Urwisów Edmunda Niziurskiego, dokładnie wydanie naszej księgarni z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Jeden z wydanych wtedy trzydziestu tysięcy egzemplarzy trafił w ręce mojej mamy, mając już wtedy dobre dwadzieścia lat. dwadzieścia kolejnych lat później mama podarowała ten egzemplarz mi. Jako kilkuletni chłopiec żywiłem się więc historiami o przygodach. E, wakacje z duchami, niewiarygodne przygody Marka Piegusa, trochę później Szatan z siódmej klasy i właśnie Księga Urwisów. Tytułowe urwisy to bohaterowie, jakimi zawsze chciałem być. E, takie dzieciaki, które zamiast się uczyć, wolały biegać po różnych dziurach, ruinach, włazić tam, gdzie nie wolno. Po prostu taką dziecięcą naiwnością odkrywały otaczający je świat i przeżywały różne przygody. Światem tym otaczającym je była Kielecczyzna, dokładnie Wilczkowo, e, miejscowość położona nieopodal kopalni miedzi. E, to zresztą właśnie z tą kopalnią miedzi związany był główny wątek tej książki, bowiem urwisy próbowały powstrzymać dywersanta grasującego w tej kopalni. I te wszystkie historie musiały mi strasznie utknąć w głowie, bo trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące trzynastego roku założyłem na YouTube kanał Żądny Przygód. Byłem wtedy czternastoletnim sepleniącym dzieciakiem, który po prostu zwiedzał opuszczone miejsca. I oczywiście to nagrywałem, mając na twarzy chustę, bo wierzyłem, że w jakiś sposób może to uchronić moją tożsamość w internecie. Tą samą chustę dorysowałem zresztą mojemu awatarowi, którego stanowił popularny wtedy mem. Inna sprawa, że nie było też clickbaitowych tytułów i miniaturek, także nie wszystko poszło w dobrą <laughs> stronę. Natomiast na pewno odkrywałem coraz to ciekawsze miejsca, bo opuszczone forty, ruiny, pustostany ustąpiły miejsca dobrze zachowanym opuszczonym szpitalom, wielkim fabrykom, pięknym pałacom i tak właśnie zimą dwa tysiące siedemnastego roku dowiedziałem się o opuszczonej kopalni węgla. Nie będę zmyślał, nie miałem wtedy w głowie skojarzenia z Księgą Urwisów.
Zresztą wiele rzeczy się nie zgadzało, no bo nie mamy tutaj Kielecczyzny, tylko Śląsk, nie mamy Wilczkowa, tylko Mysłowice i dodatkowo nie jest to kopalnia miedzi, a węgla właśnie. Opuszczona kopalnia węgla. Oznaczało to, że w głowie pojawiła mi się myśl, że po prostu jest to świetny materiał na kolejną eksplorację, na kolejny film i z tą myślą wybrałem się do tej kopalni dziewiętnastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Chciałem, żeby to, żeby to zabrzmiało dramatycznie, ale mam tutaj ściągę po prostu z tymi datami wszystkimi. Wyprawa ta była dla mnie przełomowa, bowiem był to pierwszy film, który nagrałem z pierwszej osoby, kamerą zamocowaną na czole. Musiałem to tak nagrywać, ponieważ obawiałem się, że obiekt jest zwyczajnie zbyt duży i zbyt trudny, żeby nagrywać go zwyczajną kamerą. I miałem rację, bo na terenie było całkiem sporo ochrony, dodatkowo musiałem się sporo wspinać i wykonywać innych akrobacji. Natomiast miejsce było wtedy naprawdę dobrze zachowane. Kopalnia została opuszczona od dwa tysiące ósmego roku, natomiast w ciągu tych dziewięciu lat niewiele się zmieniło i nadal można było w środku znaleźć masy pozostałości po tym, jak prowadzono tam jeszcze wydobycie, a potem sortowano węgiel. I aby uchronić obiekt przed zniszczeniem, zdecydowałem się wtedy nie podawać jego lokalizacji, nie mówić, że kopalnia znajduje się w Mysłowicach, a także nie podawać specjalnej duż-, specjalnie dużej ilości hi-, jego historii po prostu. Teraz moje podejście się zmieniło. Chcę o tym mówić, chcę mówić o tym, gdzie ona się znajduje i chcę mówić o jej historii. Ceglane budynki starej części kopalni górują przecież nad okolicą od ponad stu lat. Dwie wieże szybów, nazwanych imionami polskich władców, Łokietek i Sas, są w zasadzie, wydawałoby się, nieoderwalnym elementem krajobrazu, może nawet symbolem miasta. Co prawda trzecia wieża szybu, szybu Jagiełło, została obalona w momencie zamknięcia kopalni, natomiast chyba nikt z mieszkańców okolicy i mieszkańców Mysłowic nie podejrzewał, że którąś z dwóch pozostałych czeka ten sam los. Kopalnia w Mysłowicach sięga przecież swoją historią roku tysiąc osiemset trzydziestego siódmego. To właśnie wokół niej wyrosło miasto. Napływ środków, inwestorów, nowe połączenia komunikacyjne, miejsca pracy. To wszystko Mysłowice zawdzięczają właśnie prowadzeniu w nich wydobycia węgla. Już na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku mysłowicka kopalnia była jedną z najnowocześniejszych i najprężniej działających na całym Śląsku. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku jej roczne wydobycie przekroczyło milion ton. O kopalni Mysłowice należy pamiętać jednak z jeszcze jednego powodu. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku odbywał się tam strajk. Górnicy i ich rodziny domagały się wypłacenia zaległych wypłat. W pewnym momencie tłum Staranował bramę i wdarł się na teren kopalni. A tam czekali już na górników i ich rodziny niemieccy żołnierze, którzy oddali strzały i zabili w ten sposób siedmiu górników, dwie kobiety i trzynastoletniego chłopca. I to wydarzenie było jednym z głównych zapalników pierwszego powstania śląskiego, które wybuchło kilka dni później. I wiedziałem o tym wszystkim, będąc w kopalni po raz pierwszy. Natomiast wtedy nie miałem jeszcze z nią jakiegoś specjalnego połączenia, nie czułem tego po prostu. Dla mnie to wtedy był przede wszystkim gigantyczny, ponad sześćdziesięciohektarowy plac zabaw, niebezpieczny plac zabaw, <laughs> ale jednak wspinanie się tam wszędzie. No przecież ja do dzisiaj pamiętam ten moment i pamiętam tą euforię, którą poczułem, kiedy najpierw wlazłem na dach starej części przeróbki, a następnie z tego dachu schodkami wspiąłem się na wieżę szybu, na wieżę szybu S A S. Wszedłem na samą górę, na sam szczyt i tam po pierwsze miałem gigantyczną, piękną panoramę miasta, a oprócz tego mogłem na przykład zakręcić kołami, które do, przez tyle lat służyły do wydobywania urobku i wyciągania górników z i do kopalni. Gdy byłem tam na szczycie, to w ogóle zauważyła mnie jeszcze ochrona i stojąc na ziemi zawołali, żebym złaził. Ewidentnie się wtedy czułem doskonale, bo kompletnie ich zignorowałem.
Stoi tam tu, tych dwóch gości na dole przy samochodach. Nie wiem, czy to ochrona, czy kto, ale zawołali mnie na dół, to schodzę. Z tym, że bynajmniej nie wybieram się tam do nich, tylko lecę dalej. Może się po mnie nie ruszą. Liczę, że nie będzie im się chciało.
Mój pierwszy film z tego miejsca opublikowałem jedenastego marca dwa tysiące siedemnastego roku. To dopiero po tym filmie się przebiłem. I bardzo szybko, w ciągu kilku miesięcy, z siedemnastu tysięcy subskrypcji skoczyłem do pięćdziesięciu tysięcy, a moje filmy zyskiwały kolejne wyświetlenia. Mimo wszystko nie planowałem jednak do tej kopalni wracać. Miesiąc po mojej pierwszej wizycie, czyli zaraz po publikacji tego filmu, pojechałem jednak do Katowic, żeby zwiedzić opuszczony hotel Silesia, który zresztą w tym momencie jest wyburzany, kiedy nagrywam ten materiał. Wtedy również nie udało mi się do niego wejść, zwyczajnie ochroniarz mnie nie wpuścił. Natomiast okazało się, że moja znajoma Dorota z Ghost Urbex Wrocław przyjechała akurat również do tego samego opuszczonego hotelu, tego samego dnia do Katowic z Wrocławia. I dzięki temu po prostu mogliśmy się tam spotkać. Miała ze sobą również innych swoich znajomych i tych znajomych właśnie oraz Dorotę zaprowadziłem w takim razie do Mysłowic, na kopalnię. Stwierdziłem, że ich oprowadzę, skoro byłem tam już miesiąc wcześniej. Wtedy powstał mój drugi film, nagrywany już normalną kamerą. Natomiast nie sam film jest tutaj ważny, a właśnie ci znajomi Doroty i sama Dorota i Natalia, poznana później jeszcze przez znajomych Doroty, Po prostu osoby, które dzięki tej eksploracji, dzięki tej eksploracji na terenie kopalni, kopalni Mysłowice stały się moimi przyjaciółmi, do których jeździłem już wielokrotnie do Wrocławia, do Poznania, jeszcze razem jeździliśmy w ogóle za granicę do Włoch nagrywać kolejne i kolejne filmy, razem zwiedzać opuszczone miejsca. Teraz we wrześniu znowu będziemy jechali razem. Poznałem ich właśnie na terenie kopalni Mysłowice.
Czemu się kulisz?
Żeby mnie nikt nie widział? Serio?
Jednak również na tym moja przygoda z tym miejscem się nie skończyła, bowiem e, widząc złomiarzy wycinających e, złom na terenie kopalni, a także byłych pracowników tejże kopalni zbierających na jej terenie e, węgiel na opał zimą, stwierdziłem, że chcę się bardziej zagłębić po prostu w jej historię i w jej znaczenie dla miasta. Dlatego wróciłem tam po raz trzeci, jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. I w ciągu kilku miesięcy, kiedy mnie tam nie było, miejsce zmieniło się nie do poznania. Brakowało już metalowych klatek schodowych, podłóg w niektórych miejscach, sprzęt też został wycięty. Rozmawiałem też wtedy po raz pierwszy z ochroną kopalni i dowiedziałem się, że są to zorganizowane grupy złomiarzy, którzy zwyczajnie zastraszają ochronę i ochrona nie może sobie z nimi w żaden sposób poradzić. Mój listopadowy wyjazd zaowocował natomiast nie tylko kolejnym filmem oczywiście z tej kopalni, ale również reportażem, pisemnym reportażem na jej temat. Byłem wtedy w liceum, w trzeciej klasie liceum. Już trzeci rok z rzędu startowałem w ogólnopolskim turnieju reportażu imienia Wandy Dybalskiej. W dwóch poprzednich latach zdobyłem finalistę i dopiero reportaż właśnie z tej kopalni i o tej kopalni zapewnił mi miejsce, miejsce? Tytuł laureata i nagrodę wojewody dolnośląskiego. W tym momencie przytoczę jego fragment, ale gdyby ktoś chciał przeczytać cały tekst, to link znajdziecie gdzieś w opisie. A fragment jest taki. Północna część kompleksu jest starsza. Zabytek ma szansę przetrwać, jeśli wcześniej nie rozbiorą go złomiarze. Część południowa, wybudowana za Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej z blachy falistej i betonu, ma wątpliwe walory estetyczne. Dla niej ratunek nie nastąpi. Zostanie zrównana z ziemią, być może jeszcze do końca tego roku. Myliłem się pisząc te słowa. Kiedy przyjeżdżałem do kopalni po raz czwarty, piąty i szósty już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to robiłem to po to, żeby nagrywać wyburzanie. Właśnie na potrzeby tego materiału, który teraz oglądasz.
Wyburzanie starszej części. Z początkiem roku dwa tysiące dziewiętnastego na teren wjechały po prostu ciężki sprzęt i zaczęły obracać wszystkie kolejne ściany, filary, podłogi w gruz i sterty metalowych elementów, które zresztą były, mimo obecności ekipy wyburzeniowej, cały czas wynoszone przez złomiarzy. Jeszcze wcześniej zniknęły budynki cechowni, szatni łańcuszkowej, basenu dla górników i ich rodzin. Natomiast potem z biegiem czasu wyburzono również nadszybia obydwu szybów, Łokietka i Sasa chociażby, i obydwie wieże stały teraz nagie, prezentując po prostu miastu swoje stalowe konstrukcje. Będąc w kopalni po raz ostatni, powtórzyłem zdjęcie, które wykonałem półtora roku wcześniej. Ustawiłem kamerę na nowej części i skierowałem ją w stronę tej starej, po drugiej stronie torów. I kadr był dokładnie ten sam, kadr był dokładnie ten sam, miejsce położenia kamery te same. Efekt jest wprost nie do uwierzenia. Dopiero zestawienie tych dwóch zdjęć, które dzieli kilkanaście miesięcy, pokazuje ogrom tych budynków, które zostały wyburzone. Tych gigantycznych, często mających ponad sto lat budynków, które w tym momencie zostały zrównane z ziemią. To nowsze zdjęcie wykonałem czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli podczas obchodów setnej rocznicy pierwszego Powstania Śląskiego. Na terenie kopalni odbyły się również inscenizacja tego wydarzenia. Zresztą po całym mieście kręcili się rekonstruktorzy, były rozstawione namioty, repliki broni, samochody pancerne. Zjechało mnóstwo oficjeli i urzędników, odsłonięto pomnik powstańców śląskich. Tam, gdzie jeszcze kilka miesięcy wcześniej znajdowały się budynki cechowni, szatni łańcuszkowej i basenu, teraz rozstawiono olbrzymią scenę, na której po zachodzie słońca miał wystąpić zespół Dżem. Ja się na ten koncert nie wybierałem. Zapadającą ciemność postanowiłem wykorzystać, aby prawdopodobnie po raz ostatni wejść na teren tej już wyburzonej części kopalni, tej starszej, zabytkowej.
Tak? Poszli sobie? Krążą tam. Jesteśmy generalnie w tym momencie na terenie tej części, która została wyburzona. To znaczy tam są tory i tam jest ta nowa część, z której przyszliśmy. A tutaj jest szyb Łokietek i nad nami szyb S A S. Prawdopodobnie ostatnia okazja, żeby w ogóle do takiego szybu się zbliżyć. Dobra, w tle mamy koncert, wiesz, w Mysłowicach z okazji stulecia Powstania Śląskiego. A, i ostatnia okazja, żeby podejść do Sasa, zanim zostanie prawdopodobnie obalony. Robi wrażenie.
To było czternastego sierpnia, huczne obchody setnej rocznicy pierwszego Powstania Śląskiego. Tydzień później, dwudziestego drugiego sierpnia, nie trzeba już było zachowywać pozorów. Kiedy dowiedziałem się, co się wydarzyło, to ciężko mi było uwierzyć. Wieża szybu S A S stała od kilku miesięcy tylko po to, żeby dotrwać do tych uroczystości. Kiedy one dobiegły końca, można ją było już po prostu wyburzyć. Ta sytuacja była tak niespodziewana i nienagłośniona w mediach, że znalazłem tylko dwa nagrania z tego momentu. Zresztą sam chciałem nagrać moment wyburzania, obalania wieży S A S, bo spodziewałem się, że on w końcu nastąpi. Niestety nie było mi to dane. Przez lata wiele osób próbowało ratować mysłowicką kopalnię. Pojawiały się propozycje, aby utworzyć tam muzeum, centrum kultury, centrum nauki o klimacie, nawet galerię handlową czy park rozrywki, byleby tylko zachować budynki stanowiące symbol miasta. Dlaczego tak się nie stało? Samemu chciałbym wiedzieć. I ja nie mówię, że powinniśmy ratować każdy jeden pustostan, każdy jeden opuszczony budynek, bo tak nie jest. Ale akurat budynki kopalni Mysłowice miały wyjątkową formę architektoniczną, dodatkowo, przede wszystkim może nawet, miały wyjątkową rolę w historii tego miasta i w historii Śląska. Rozmawiałem z górnikami z pokolenia na pokolenie, którzy przepracowali w tej kopalni naprawdę lata, tracąc bardzo często zdrowie albo życie, kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na skutek wybuchu pyłu węglowego zginęło tutaj osiemnastu górników. I teraz po tej kopalni zostało naprawdę niewiele, bo prawie wszystkie budynki na starej części zostały wyburzone, wieża szybu S A S pocięta trafi na złom, nowa część kopalni, pozbawiona już takich walorów estetycznych i architektonicznych, zostanie pewnie wyburzona w ciągu najbliższych kilku miesięcy, a jedyne co pozostanie to wieża szybu Łokietek i jej maszynownia. Dla mnie zostaną jeszcze moje filmy, zdjęcia, reportaż, wspomnienia przygód przeżytych w tym miejscu. Pokazywałem Wam na początku tego materiału, e, moje dawne logo. E, tylko że tak naprawdę to nie jest do końca logo, to jest plansza końcowa jednego z moich filmów opublikowanych w dwa tysiące trzynastym roku, na początku istnienia mojego kanału. I nie należy zwracać uwagi na tego samego awatara, a na zdjęcie, które wykorzystałem jako tło tej planszy. Kiedy je tam umieszczałem, to nie miałem pojęcia, kto i gdzie je zrobił. Miałem tylko w głowie taką myśl, że to jest jakiś wielki, opuszczony budynek, piękny opuszczony budynek o ciekawym kształcie, do którego pewnie nigdy nie uda mi się trafić. Chciałbym oczywiście, ale pewnie nigdy nie wyląduję w aż tak niesamowitym opuszczonym miejscu. Kilka lat później wylądowałem w nim, bo jak się potem okazało, zdjęcie to przedstawiało właśnie opuszczoną kopalnię węgla kamiennego Mysłowice.
Czyli jadąc tam po raz pierwszy w dwa tysiące siedemnastym roku, równocześnie nie wiedząc nawet o tym, zrealizowałem marzenie, niewypowiedziane marzenie czternastoletniego mnie. Teraz to miejsce związane z tym marzeniem ech, legło w gruzach. Po prostu zrównane z ziemią. Zrównane z ziemią.